A czyli stek nie jest zły, stek nie jest zły, mięsko nie jest złe, jakieś nawet...
Piąta, dwa. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, 36 i 6.
Mówimy coś, raz, dwa, trzy.
Jesteśmy?
366, jego imię było.
Jest?
Jedziemy. Cześć, witamy na kanale 36i6, zapraszamy serdecznie. Dzisiaj jeden dzień w Milwaukee. My jesteśmy na wyjeździe w Stanach, na koszykówce, 3 mecze. Dzisiaj przedostatni dzień i musimy wracać do tego, więc korzystajmy z tego, że ładna pogoda. Jest naprawdę zimno, dlatego stąd ubrany człowiek na cebulkę.
Kacper, cieszę się, że wróciłeś do Polski.
Ja też się bardzo cieszę.
A co w ogóle, gdzie byłeś ostatnio? Bo wysłałeś nam dużo materiałów. Wiemy, że to były Stany Zjednoczone. Skąd w ogóle taki pomysł się u ciebie zrodził, żeby pojechać na taki wyjazd? To nie jest, wiesz, prosty wyjazd, jak, nie wiem, wypad samochodem do Niemiec, tylko to jest zorganizowana akcja już.
Kurczę, nie, nie. No, znowu, wracając do naszej tej zabawy głównej, czyli zabawy głównej, że powiedziane, zainteresowań naszych, bo tak trochę to jest trochę zabawa, praca i inne rzeczy, czyli koszykówka, pasja i spełnianie swoich marzeń, czyli jak to zorganizować, żeby pracować i jeszcze można było coś zobaczyć fajnego w życiu.
Pasja.
To jest o właśnie, <laughs> właśnie.
No to opowiedz naszym słuchaczom, jak to robić?
Jak to robi?
Jak powiedz mi, ty ten swój złoty środek znalazłeś i jak no, taki genialny wyjazd zorganizowałeś?
Nawet
Sam to czy z jakiejś firmy? Jak to było?
nie, nie. Jestem na paru forach takich koszykarskich, jakieś tam koszulki, wymieniamy piłki, kupujemy jakieś rzeczy historyczne, albo ja na przykład, że nie wiem, koszulka miała w jakimś meczu. No takie rzeczy związane ze sportem.
Z pasjonatami.
Akurat z pasjonatami akurat koszykówki, bo tacy są piłkarze oczywiście, inne zespoły mają fanów, czy tam hokej, czy różne rzeczy.
No.
No, chciałem zobaczyć wreszcie NBA na żywo, czyli pojechać sobie do tego, co zawsze człowiek marzył, a do tej Mekki, tak określanej, ale to Mekką bym nazwał Chicago, bo no my wychowani na Chicago Bulls, na...
Do tej Mekki, tak? No widzę, masz logo Chicago Bulls na czapeczce.
No, tam specjalnie dzisiaj jest jeszcze Detroit, bo to jest ten trójkąt Detroit, Milwaukee, gdzie...
Detroit. No pięknie. Ty w kolorze jesteś Chicago Bulls, widzę, ubrany.
To tak Chicago Bulls i Detroit, bo Detroit niebiesko właśnie czerwony.
Czerwony.
I chciałem jakby móc zobaczyć to z bliska, no, powąchać, obserwować sobie, jak kiedyś pracowałem wtedy w Śląsku Wrocław, jak ogromne są różnice i jak to wygląda trochę za kadru, nie?
No. Dobra, to pewnie o przepaści to mi powiesz za chwilę, ale zanim do tego, to jak się stanęło w ogóle, nie wiem, że z jaką firmą w ogóle wybrałeś się na ten wyjazd?
Wiesz co, czy tak, możemy wrzucić informację, zaprosimy też chłopaków, może właśnie z Travel Weszło, bo tak już powiemy, że tam tutaj na Jakąś opowiedzenie swojej historii, bo to też jest ciekawa historia, skąd oni u nich taki pomysł i dlaczego też znowu pasja ogromna, bo i koszykówka u nich i piłka nożna i oni organizują różnego rodzaju właśnie wyjazdy.
Możemy chyba zareklamować, tak? Tak. Skąd taki pomysł w ogóle, nie? Cały świat?
Cały świat z tego, co widziałem, wiesz, no tam jest chyba nawet łącznie z tenisem, z tenisowymi jakimiś rzeczami organizują, więc tak naprawdę jak pasjonat kompleksowo, kto jest pasjonat, no to ma szansę.
Kompleksowo. No dobra, ale jak to wyglądało? Już kupiłeś ten bilet, weszło?
Czy wiesz, no inaczej, najpierw sobie szukałem tych paru firm, bo się pojawiło parę firm, nie?
Okej.
Wiesz, latasz po świecie, więc jakby trochę nie liczysz pieniądze dwa razy, zanim wydasz złotówkę.
Boisz się?
To znaczy wiesz, że możesz lecieć liniami biznes i będziesz kosztowało to tyle, możesz polecieć tanimi lotniami i tak dalej, i tak dalej. Więc w momencie, zanim jakby zadałem pytanie, tam zdecydowałem się na zakup, to zadałem pytanie, czy jest możliwość, no bo też jakby jestem trochę leniem i wolę latać na przykład z Wrocławia niż z Warszawy.
Mhm.
Czy jest możliwość na przykład, żebym poleciał dla mnie z Wrocławia? Bo wygodniej, no tracisz jeden dzień, tak?
Wygodniej jest. No oczywiście, że tak.
No więc okazało się, że nie ma żadnego problemu. Okazało się, że mogę wylecieć, wiesz, lecimy z Wrocławia, ja jeszcze z moim jednym kolegą, tutaj z Mateuszem, pozdrawiamy serdecznie. Polecieliśmy i kwestia jest taka, że on, znaczy razem leciliśmy do Frankfurtu.
No.
No, Wrocław-Frankfurt.
Czyli Wrocław, Frankfurt.
Mieliśmy 45 minut, wiesz, na przesiadkę 50.
To elegancko, pewnie bagaż podręczny?
Czy miałem, ale miałem nadany, to mi powiedzieli, że nie ma problemu.
Rejestrowany miałem.
Wyrejestrowany jeden miałem i miałem podręczny.
No i co dalej?
I wiesz, wsiadasz, wylatujesz o 6:20 z Wrocławia, jesteś o 8:50 w samolocie już lecącym do Chicago i lądujesz w Chicago o godzinie 10:50 czasu Chicago rano.
Mhm. Frankfurt. Mhm.
Czyli masz cały dzień przed sobą.
To bajka.
To jest bajka, tak.
No tak.
Wysiadasz z Chicago i oczywiście no, to co...
No i co dalej? Tam jest, ktoś czeka na was? Jak to wygląda?
Czyli to wygląda tak. Myśmy lecili we dwójkę i jakby jesteśmy opanowani z grupowym przed posiadaniem ślub innymi rzeczami. Nam po prostu wyszło to, że łatwiej dla nas jest po prostu, bo myśmy lecili, część ekipy leciała z Warszawy, z innych miast, a z Wrocławia tylko my we dwójkę. Okazało się, że też Marcin i Sebastian też lecieli, ale okazało się, że oni wybrali późniejszy lot, a myśmy, że musieli czekać tam 2 godziny czy 3 na lotnisku, a myśmy po prostu wskoczyli tym samym, tylko od razu jakby lecieliśmy, byliśmy 3 godziny szybciej na miejscu.
Aha.
Tylko dlatego, że jakby wcześniej zdecydowaliśmy na bilety, połączenie. No i wiesz, no, największym problemem to jest to, że jak wjeżdżasz do Stanów, co mnie najbardziej nie podoba mi się zawsze, jakby to jest oczekiwanie na migration. Stoisz do tej linii.
No ale przecież nie mamy, tak? Nie mamy żadnych problemów, nie ma żadnych już tej
No ale nie, no to czyli musisz wystąpić teraz o... No to nie jest tak, że to turystyczną, tak, ale składasz to elektronicznie, płacisz, oczywiście opisujesz w jakim hotelu, gdzie, dlaczego, po co, podajesz swoje dane, jak adres mailowy, instagramowe strony, No tak.
turystyczną wizę. Numer konta też?
Czy prawie, no może numeru konta nie potrzeba aż tak bardzo.
Wszystko tam podajesz. No ale pracę musisz mieć, bezrobotny chyba nie możesz pojechać.
A czyli nie, oni się nawet nie pytają, ale musisz podawać, czy masz socjale, wiesz, czy na przykład nie jesteś jakiś anty coś tam, czy nie głośno nie krzyczysz, bo zdarzają się takie sytuacje, że możesz nie wjechać, jeżeli jesteś anty jakiś bardzo, no bo oni nie muszą cię wpuścić.
No, no, no.
Tu masz tak naprawdę promesę tej rozmowy.
No tak.
No i przychodzisz na immigration jest niestety tak jak zawsze, wysiadają 6 samolotów i jest 3 osoby na obsługę. I to jest po prostu,
Czyli ile to trwało?
no 2 godziny staliśmy w takim kolejce takiej, wiesz.
Ale z cateringiem, tak?
No, tak, widać po drugiej stronie catering, jak przejdziesz sobie kupisz.
A jak przejdziesz już?
<laughs> Jak sobie już przejdziesz.
Czyli jest, widzisz.
Wiesz, widać żywność.
Tak.
No więc stoisz na tą, czekasz na tą rozmowę. Tej rozmowie wygląda tak, że no pytają się co, gdzie, dlaczego, jaki hotel. Mówisz koszykówka, kiedy wracasz za tydzień. Okej, nie ma problemu. Nie? No, oni to wiedzą, że zarabiają na to.
No dobra, no.
I wiesz, zastanawiamy się, czym z lotniska. No można oczywiście z lotniska z Chicago jest dobrze skomunikowane z centrum, bo myśmy mieszkali w downtown i to było super, tak że mieliśmy na molo główne w Chicago mieliśmy jakieś 200, dwie, przepraszam, dwie przecznice to będzie z pół kilometra gdzieś.
No to faktycznie, to nie jest dużo.
To jest dobre.
Dobry.
I mieliśmy pół kilometra, więc wiesz, bliziutko, więc wszystko tam piechotą jest tak. No ale jak jedziesz pociągiem, czy tam tą kolejką, no to masz kolejką, masz, nie wiem, 30 przystanków, potem masz jeszcze 15 minut z bagażami, więc jakby patrzyliśmy na tą mapę, ja stwierdziłem, no dobra, ile kosztuje z lotniska?
Mhm.
No i pojechaliśmy.
A, czyli to wszystko sobie załatwiacie na własną rękę?
A czy nie, czyli załatwiasz, hotel masz załatwiony i tak dalej, ale a czy masz podany hotel, masz zapłacony i tak dalej.
Z góry masz, tak? Okej.
Na przykład
Bo myślałem, bo sorry, jeśli wejdę słowa, myślałem po prostu, że na lotnisku, wiesz, stoi jakiś Polak z kartką taką, wiesz, że kiedyś było, że czekamy na Kacpra, nie?
oni są też, a czy tak, jeżeli jest grupa, no to tak, no i ale wtedy w związku z tym, że to do miasta się nie opłaca autokaru i innych rzeczy, to kolejka w Chicago kosztuje $5 chyba zrobienie karty takiej, którą masz jednorazową, a potem przejazd kosztuje jakieś tam, tak, masz taką kartę jak u nas Urban Karta, coś takiego na miasto.
No, no, no. Metro i te sprawy, tak? Wszystko jest. Jasne, jasne.
Ale możesz też płacić, nie działała, ale możesz też płacić kartami przy wejściu, ale problem jest taki, że od razu jakbyście wszyscy lecili do Stanów, nie zdziwcie się, że nasze karty nie działają, ale co jest dziwne, działają Apple Pay i Google Pay, czyli że już masz kartę podpiętą, mamy system, to nie ma problemu wtedy z płaceniem, bo ja też nagle, wiesz, jedna karta, druga karta, trzecia.
Wrocławska nie działa. Mhm. Mhm. No dobra, ale nie ma tak, że w Stanach jest Visa, a w Europie jest Maestro? Ty może Maestro miałeś, tak? Bo Visa i Maestro, tak?
Nie, miałem obydwie, miałem to wszystko, miałem, tak, miałem jedną z Revolta, miałem z czegoś i okazało się, że wszystkie chodziły, tylko miało być Google i najlepiej albo Playcard.
No, no. No popatrz. To fajna informacja, słuchajcie, jak coś, to portfelem Apple'a płacić.
Bo chodzi o to, że bo no warto sobie zrobić dokładnie. Dlaczego? Bo on jest zweryfikowany i oni już wiedzą, że jest amerykańska firma Google i zrobiła to, oni zweryfikowali, do widzenia, wiedzą, że to jest taki dobry tip, żeby to mieć ze sobą, nie?
No ale to super tip, nie? Dobry tip.
No i dobra, i co dalej? Dojechaliście już do tego miejsca, do hotelu?
Tak, wzięliśmy do hotelu, wiesz, tak, wzięliśmy taksówką, bo się nagle okazało 30 parę dolarów.
Czy taksówką ostatecznie? Plus minus jaka cena, taka też informacja. No to nie ma tragedii.
Posłuchaj, na dwie osoby.
Bajka.
To nagle nie dyskutujmy. A okazało się, że nam potem sprzedali nam już kolejnego tipa, że jest aplikacja, która nazywa się Lyft.
No.
To jest konkurencja Ubera, gdzie jeżdżą tacy kierowcy domowi. Miałem kilka fajnych opowieści z tego można zrobić.
Ale pewnie też międzynarodowość jest tam obszerna, nie?
Oczywiście, ale tam ale Amerykanie dużo, tak jak u nas.
Czy jak u nas?
Ale pamiętajmy jedną rzecz, że Ameryka to nie jest kraj dla starych ludzi, to już nie było historia, jest bardzo dużo osób starszych pracujących. Jest to związane jakby z tym, że muszą, to nie chodzi o to, że chcą, bo ubezpieczenia zdrowotne, rzeczy,
No tak. Jak chcesz, to masz, jak nie, to musisz, ale później masz problem.
ale tam pamiętajmy, że tam też jest podatkowo drogo, bo chciałem sobie, tak wiesz, siedziałem też zobaczyć na ChatGPT, pozdrawiamy, kurwa, który powie ci dużo rzeczy, więc zacząłem pytać, ile minimalne zarobki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i okazuje się, że te zarobki są dosyć spore, bo tam masz bardzo duży, tam najpierw masz podatek ten główny, a potem masz jeszcze ten regionalny taksys.
Tak.
I tak nagle się okazuje, że z twojej pensji z 9,5 dolara zostaje 5 z kawałkiem.
No to tak przyzwoicie.
No jak, ale jeszcze przypominajmy to, że w tym nie ma zdrowotnego.
No to wiem, to wiem.
To tylko jest podatek, no.
Ale słuchaj, u nas płaci zdrowotne, a wiesz, jak to działa. Też chodzi do prywatnego, tak?
Ale tutaj w ogóle masz, tam nie pójdziesz. Tam wiesz na co, tutaj jakby nie możemy aż tak bardzo narzekać, patrząc przy tych.
Słuchaj, u nas w Polsce na sorze, jak poczekasz po 12-14 godzin, przynajmniej kogoś poznasz na kolejce.
Ale masz możliwość. Tutaj jak w Stanach pójdziesz, no to dostaniesz taki rachunek, że nikogo nie poznasz.
No jest możliwość, tak. No chyba, że będziesz płacił sobie to co miesiąc ekstra, ekstra.
Ubezpieczenia, tak. Tylko że teraz zdajemy sobie sprawę, że dwudziestoparoletnia osoba minimalny taki ekstra to jest chyba 400 dolarów miesięcznie, a jak ty masz już wpisane w tam, że miałeś po przejściach, no to idziemy w 1000 dolarów miesięcznie.
Słuchaj, no to są takie, to są tak bonusy za życie, bonusy za życie.
Że chcesz żyć? <laughs> To są bonusy. Chcesz żyć, to masz, nie?
No ale sobie przechodzimy dalej do meritum.
Wiesz, tak, przechodzimy do tego, że mieliśmy tam jeden dzień, poszliśmy sobie na zakupy, tak zobaczyliśmy sobie w ogóle, wiesz, gdzie coś zjeść, jakie są ceny jedzenia, bo to jest tak.
Czyli taki luźny dzień. No właśnie, jak to z tym jest, powiedz szczerze, zanim przejdziemy do tego, do tej wisienki na torcie, czyli mecze NBA, jak z jedzeniem?
Wiesz co, z jedzeniem jest tak, no, Wendy's i te inne wszystkie reklamowane tak fast foody, to jest po prostu 7-8 dolarów dostajesz, masz tam kuźwa bułkę.
Czyli fast foody.
I to jest fajne, że napisane ile jest kalorii. Nagle poszliśmy tam z Mateuszem i Mateusz mówi, że chciałby coś spróbować, nagle podchodzimy, on mówi tam, że coś tam, ty, ale czy też tutaj jest?
Nie?
Oczywiście tam w Stanach jest napisane, że muszą być kalorie napisane, nie? I jak zobaczysz burgera i masz na nim napisane 1800 kilokalorii, to ci przechodzi ochota, wiesz.
No nie, nie wiem. Serio takie burgery są?
Nie, to nie jest duży burger.
To co, ma w tłuszczu jeszcze moczone?
Tłuszcz, tak. To chodzi o to, że masz, wiesz, masz to tłuste mięso, masz dużo sera, masz bułkę słodką, która jest robiona kukurydzą, czy tam wiesz o co chodzi. I nagle łapiesz tego burgera i tam jest 1300 kuźwa na jednej. Mówisz, nie, dobra.
No i to co, nie jadłeś, przyznaj się szczerze.
Czyli zjadłem jednego, weźmy w Wendy's, bo gdzieś jechaliśmy, taki był Wendy's, ja za 4 dolary zjadłem To mi się, przepraszam, miałem trzy, odbijało mi się dobrze.
No.
To i też miało to chyba z 600 kilokalorii, był takiej wielkości małe pierdziatko.
No. I to był przez cały tydzień tylko jeden fast food?
Nie, tak. Tak. I potem zaczęliśmy chodzić, jakby zacząłem szukać jakby miejsca, gdzie coś można zjeść, bo masz 7-Eleven, tak, Żabka, jest wszędzie tam.
No. No.
No i wbrew pozorom to nie wychodziło tak dramatycznie, bo mogłeś zjeść kawałek kanapki, która rzeczywiście, wiesz, była z dobrą ilością mięsa, pastrami wrzuconą i tak dalej. I to jest tak, jak trzy takie slice'y cię kosztowały, trójki cię kosztowały 7 dolarów, to za 7 dolarów miałeś dwa kawałki i sałatę.
Mhm.
Bo sałata, warzywa są bardzo drogie. To pamiętajmy, że to jest takie luksus.
Czyli tylko ser tani jest i bułka.
Tak, bułka, chleb tostowy i tak samo.
I mielone mięso.
I znowu trzeba znaleźć jakąś normalną bułkę w tym sensie, żeby ten chleb był fajny.
No, no.
No to też jest, no, ale mówię, no 7-8 dolarów masz jakąś tam kanapkę do jedzenia. Jeżeli chcesz zjeść takie śniadanie, które jest lepsze,
No dobra, sera nie brałem.
czyli mamy to śniadanko, że jest tam w miarę rozsądne jedzonko i jest super, to liczmy od 16 dolarów.
Do cen widzicie, 2 za 8.
Ale z kawą masz, już razem z kawą tam około 20
2 za 8,
Czyli
dolarów zjadasz normalne śniadanie.
promocja,
Co to znaczy normalne? Czyli mówimy na przykład dwa jajka sadzone, chleb do tego normalny, jakiś tam, nie wiem, pasta guacamole, coś takiego, wiesz, o co chodzi?
Ale masz monsterki, masz dwa monsterki za 10.
Taki, że masz trochę warzyw, masz zrównoważone i masz kawę i nie jest to coś na... To widać, że to jest zrobione i to jest świeże, nie?
jak kawa?
No widać, że jest potworem.
No wiesz, Amerykanie piją bardzo dużo przelewu, takiego lekkiego w dużych ilościach.
Ale widziałem coś ciekawego.
Jak chcesz jakąś lepszą kawę, to też już kosztuje dużo.
Co to znaczy dużo?
Wiesz, popatrz.
Testowałeś jakąś dobrą tam palarnię?
Wiesz co, no nie, no nie miałem tak za bardzo.
Czy kawiarnię?
Przyszliśmy w parę miejsc, ale w ogóle miałem kawę ze sobą, bo
No ale nie mów, że to Makitę wziąłeś, ten ekspres.
nie, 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 miałem te swoje takie otwierane miałem i robione.
Okej.
I one się sprawdzały super, bo gdzieś jedziesz, zalewasz i robisz. I masz tą kawę pijalną, bo w hotelowych tych rzeczach ta kawa jest, to jest w ogóle takie, jakie, no.
Czyli to nie jest jak we Włoszech.
Nie, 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 to Włoszech jest jakby, znaczy to jest taka lurka troszkę, takie rozcieńczone mocno, takie jeżdżące.
Okej. Ale w Starbucksie też byłeś, czy nie?
No widziałem tam ogromny Starbucks, taki trzypiętrowy, zobaczyłem, jak to tam dużo ludzi siedzi, ale no, zobaczyć, ale nie, ja nie jestem jakimś wielkim fanem, żebym tam musiał zjeść 8 warstw bitej śmietany, jakiś czy
Okej. No niektórzy to lubią, wiadomo, my tego nie lubimy. Słuchaj, Kacper, czyli wiemy, podstawowe jedzenie wiemy, fast foody wiemy, kawa nie taka po prostu jak tutaj na miejscu w Małej Czarnej, a jeśli chodzi jeszcze tylko zanim przejdziemy do NBA, a jakieś turbo jedzenie, nie wiem, steki czy coś, bo jakiś taki...
Tak. Ale teraz tak. No. Tak, byłem na stekach, byłem w takiej miejscówce, gdzie jest w ogóle kolejka, ludzie stoją, czekają.
No to opowiedz właśnie tak jeszcze, nie wiem.
Marcin, dziękujemy serdecznie, zaproszenie nas kolega zaprosił, takie wiesz,
O, ale zaprosił, zapłacił?
$100 steaks. <laughs> Tak, mówię zaprosić, no pozdrawiam serdecznie.
Ale zapłacił? No to czyli pozdrawiamy, dobrze.
Bardzo takie wiesz, że W takiej miejscówce, że wiesz, na starter to jest Negroni albo coś takiego, kelnerzy super, no stoisz, czekasz, no nie ma tak.
No ale powiedz, warte tej ceny?
No tak, to znaczy w pierwszej trójce to były steki, które jadłem. To pierwsze dwa to są z Argentyny, gdzie ja byłem osobiście i to były wow, nie?
No.
Natomiast to był taki, też to widać, że ludzie tam przychodzą. Byśmy przyszli lekko na sportowo, to byliśmy w ogóle tam, że on poinformował, czyli może on poinformował, że jesteśmy turystami, przyjechaliśmy do NBA, koszykówka, to nie rozumieją jak najbardziej, bo to jakby wiedzą z tego, oni się też cieszą, że ktoś przychodzi z pieniędzmi do nich, nie?
Problem pewnie był dla nich, nie? Mhm.
No i oglądaliśmy, ale tak wiesz, wracając do kosza, było tak, Chicago samo.